Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ellirth. Mary ze mną nie ma, siedzi pode mną, jakkolwiek to brzmi. Z tyłu macie oczywiście świnki morskie. Dzisiaj raczej tak bardziej informacyjnie niż jakoś świnkowo. Moi drodzy, zbliża się Dzień Zdrowia Świnek i tutaj będzie informacja o takie ładne coś zrobimy i będzie tutaj tu informacja odnośnie zjazdu wszystkich świnkowiczów. Wiadomość dotarła do mnie na forum SPŚM-u, więc jeżeli ktoś nie ma konta, kocha świnki morskie, jak najbardziej trzeba się tam zarejestrować. Link będzie w opisie filmu na dole. Oczywiście wszystkie informacje macie do przeczytania. Osoby zainteresowane spotkaniem z innymi miłośnikami, sympatykami, krejzolami i całą resztą ładnych chyba epitetów odnośnie świnkowiczów, proszeni są o stawienie się w gabinecie weterynaryjnym Kajman na Alei Prymasa Tysiąclecia 76G w Warszawie 11 maja 2015 roku od godziny 10 do 15. Resztę informacji możecie sobie sami tu przeczytać. Także to taka krótka informacja z mojej strony. No i co, trzymajcie się ciepło i pamiętajcie nałożyć sianka swoim świnkom. Na razie.